Mecz trzynastej aktualnie w tabeli drugiej ligi drużyny Beniaminka drugiej ligi L K S-u Łomża z Jagiellonią Białystok, która w tej chwili zajmuje trzecie miejsce. Oto skład gospodarzy. W bramce z numerem dwunastym Kamil Ulman, dalej z czwórką Paweł Galiński, z siedemnastką Zbigniew Kowalski, z numerem dwudziestym szóstym Krzysztof Strugarek, z szóstką Przemysław Mądry, z piątką Paweł Struzik, z trójką Tomasz Łuba, z numerem dwudziestym drugim Jacek Dąbrowski, z dziesiątką Łukasz Adamski, z dziewiątką Tomasz Bzdęga i z numerem dwudziestym Michał Rozkwitalski. To podstawowa jedenastka drużyny gospodarzy prowadzonej przez trenera Czesława Jakołcewicza.
Powitajmy brawami aktorów dzisiejszego spektaklu, piłkarzy obu zespołów i arbitrów, którzy poprowadzą dzisiejszy mecz.
Na ławce rezerwowych Kudrycki, Cychol, Ogrodowicz, Sendrowski, Świerblewski, Goliński i Szamszoryk. A Jagiellonia Białystok dziś w bramce z numerem dziewięćdziesiątym dziewiątym Jacek Banaszyński, dalej z czwórką Rafał Naskręt, z szóstką Marcin Wincel, z numerem ósmym Mariusz Marczak, z dziewiątką Dariusz Łatka, z trzynastką Mariusz Dzienis, z numerem piętnastym Marcin Kośmicki, z osiemnastką Wuk Sotirović, z numerem dwudziestym Adrian Napierała, z trzydziestym pierwszym Radek Diwecki i z numerem trzydziestym trzecim Janusz Wolański.
L K S Browar Łomża Jagiellonia Białystok.
Trenerem Jagiellonii oczywiście Ryszard Tarasiewicz, a gracze rezerwowi to Mańka, Sobociński, Bałecki, Burkhardt, Romańczuk, Konon i Nawotczyński. Proszę Państwa, derby województwa podlaskiego zawsze w tego rodzaju przypadkach nieważne jest miejsce w tabeli, nieważne są cele, liczy się przede wszystkim to na boisku, to co wydarzy się na boisku.
Jeszcze raz wielkie brawa dla obu zespołów i trójki arbitrów.
Może to zabrzmi jak banał, ale rzeczywiście tak jest, choć sprawą oczywistą jest, że faworytem tego meczu jest Jagiellonia Białystok.
A ja mam teraz gorącą prośbę do Państwa, nim, nim sędzia zagwizdże po raz pierwszy, to proszę Państwa o powstanie.
Obydwie drużyny grają o inne cele. Jagiellonia trzecia aktualnie w drugoligowej tabeli, walczy o awans do Ekstraklasy.
Minutą ciszy uczcijmy wieloletniego szkoleniowca Łomżyńskiego Klubu Sportowego.
Dla Beniaminka z Łomży utrzymanie w drugiej lidze byłoby na pewno sporym sukcesem.
Bardzo proszę wszystkich o powstanie.
Jagiellonia Białystok dziś wystąpi w czerwono-żółtych strojach, L K S Łomża w biało-czerwonych.
Jak zapewne dobrze Państwo pamiętacie, ci, którzy interesują się piłką nożną, drugiego grudnia dwa tysiące szóstego roku odszedł od nas Mariusz Półtorzecki, wszystkim dobrze znany jako Motor. Był on wieloletnim piłkarzem Łomżyńskiego Klubu Sportowego, szkoleniowcem, prowadził zarówno pierwszą drużynę L K S-u Łomża, jak też grupy młodzieżowe. Uczcijmy jego pamięć minutą ciszy. Dziękuję bardzo.
Słyszeli Państwo komunikat speakera. Mieliśmy minutę ciszy poświęconą byłemu trenerowi drużyny Łomży.
A ja jeszcze raz przypomnę, że dzisiejsze spotkanie prowadzi trójka arbiterów Wydziału Sędziowskiego z Radomia.
No a za chwilę już sportowe emocje. Kapitanowie obydwu drużyn już są przy arbitrze głównym tego spotkania.
Jako sędzia główny pan Piotr Aleksandrowicz, asystują mu na liniach bocznych chorągiewko-czerwoną pan Tomasz Woliński,
Dzisiejszy mecz poprowadzi pan Piotr Aleksandrowicz, a ja oddaję teraz głos Andrzejowi Godlewskiemu.
Obok mnie Maciej Kudrycki.
gwizdek pod wrzutą pan Mariusz Grochowski.
Maćku, twoje serce związane i z Jagiellonią, i z L K S-em dzisiaj na ławce. Jak sądzisz, jaki może być wynik tego, miejmy nadzieję, wyrównanego spotkania?
Arbitrem technicznym w dzisiejszym spotkaniu jest pan Mariusz Korsunek.
No tak jak pan powiedział, na pewno będzie to wyrównane spotkanie. Wydaje mi się, że Łomża poświęci wiele, wiele walki tutaj, żeby, żeby odnieść korzystny wynik. Dla Jagiellonia musi to spotkanie wygrać. My dobrze będzie, jak zremisujemy. Będzie wiele walki. Kibice obydwu drużyn podgrzewają atmosferę. Myślę, że będzie, że będą kartki, będą faule, będzie masa walki.
I będzie prawdopodobnie piękne widowisko. Dziękuję serdecznie, to mówił Maciej Kudrycki. Tomasz Jasina komentuje dla Państwa to spotkanie.
Proszę Państwa, wolelibyśmy, aby zamiast kartek, aby zamiast fauli było dziś dużo goli, aby było dużo bramkarskich parad, aby było mnóstwo sytuacji podbramkowych, bo to jest chyba to, co bardziej kibiców interesuje, choć oczywiście w takich spotkaniach jak derbowe mecze nie da się wykluczyć również tego, że będzie gra męska i ostra, ale oby była prowadzona fair. Na środku boiska gospodarze, to oni rozpoczną dzisiejszy mecz.
Pierwszy gwizdek sędziego Piotra Aleksandrowicza.
Rozkwitalski rozpoczął zespół L K S-u Łomża.
Rozpoczynamy spotkanie dwudziestej czwartej kolejki o Mistrzostwo drugiej Ligi Piłkarskiej.
Napierała
Łomżyński Klub Sportowy Jagiellonia Białystok.
i od wrzutu z autu rozpoczną piłkarze Jagiellonii Białystok.
A ja zwracam się z apelem do obydwu drużyn, którzy kibicują zespołom obrońcy, lecz rzut karny zabij.
Mówiłem o tych różnych celach obydwu drużyn. Jagiellonia w rundzie wiosennej w sześciu meczach tylko dwa zwycięstwa, jeden remis i trzy porażki. W ostatniej kolejce ligowej, w meczu, który rozegrany został w ostatnią niedzielę, Białostoczanie dość niespodziewanie przegrali z Górnikiem Polkowice zero do jednego, tracąc bramkę z dość kontrowersyjnego rzutu karnego. Przyznam szczerze, że kiedy oglądałem to spotkanie na antenie regionalnej trójki, no to trochę dziwię się reakcji arbitra, bo pierwszym zawodnikiem, który był faulowany, był gracz Jagiellonii. Teraz uwaga, pierwsza akcja Jagiellonii Białystok, przeprowadzona prawą stroną boiska i pierwsza w dzisiejszym meczu interwencja Kamila Ulmana.
Udana interwencja bramkarza gospodarzy Kamila Ulmana.
Zobaczmy raz jeszcze. Tym piłkarzem, który strzelał, był Mariusz Dzienis. Mówił Ryszard Tarasiewicz, trener Jagiellonii, o tym, że martwi go trochę to, że boisko w Łomży nie jest zbyt duże. No ma takie wymiary, jakie, jakie ma, ale na pewno trudno jest tu konstruować akcje ofensywne. Stąd też na pewno piłkarze gości będą próbowali częściej atakować właśnie skrzydłami, bo tam jest większa szansa na to, aby przedrzeć się właśnie w okolice pola karnego przeciwnika. Rzut wolny dla gospodarzy. Na pewno tym, co łączy obydwie drużyny, są osoby trenerów, niegdyś bardzo dobrych zawodników ligowych, graczy reprezentacji, dziś wchodzących tak na dobrą sprawę Swoją szkoleniową pracę, ale o tym może za chwilę, bo teraz rzut wolny dla jedenastki z Łomży był w polu karnym Bzdęga, ale nie sięgnął tej piłki. W pierwszym meczu rozegranym między tymi drużynami jesienią Jagiellonia zwyciężyła trzy do dwóch, choć wtedy po pierwszej połowie prowadzili gracze z Łomży dwa do zera. Teraz uwaga, akcja gospodarzy. Próbował podawać Jacek Dąbrowski do wychodzącego Tomasza Bzdęgi, ale wybijają piłkę obrońcy Jagiellonii. Bzdęga. Dariusz Łatka nie sięgnął piłki, dopiero teraz wybijają obrońcy Jagiellonii. Trochę przemeblowana linia obrony, to wszystko efekt zawieszenia za żółte kartki dla Jacka Hańki i dla Markiewicza. Tych dwóch piłkarzy brakuje dziś w drużynie Jagiellonii, stąd też no, trochę inaczej niż zwykle zestawiona formacja defensywna drużyny z Białegostoku. Z kolei w ekipie Łomży brakuje Maxwella Kalu. Kowalski. Łatka walczący na środku boiska z Łubą, ale był faulowany piłkarz gospodarzy i to właśnie drużyna Ł K S-u Łomża rozpocznie grę. Już Zbigniew Kowalski na prawą stronę do Mądrego. Mądry zdołał dośrodkować, ale żaden z jego partnerów zespołu nie zamknął tej akcji. Maciej Kudrycki dziś na ławce rezerwowych w drużynie z Łomży, no ale to przecież piłkarz, który jest wychowankiem Jagiellonii. Później grał między innymi we Włókniarzu Białystok, w Stomilu, w Lechii, ostatnio w Supraślance, a teraz w drużynie Ł K S-u Łomża. Zresztą sporo tu będzie tych piłkarzy, którzy, których te dwa kluby łączą, którzy kiedyś występowali w Łomży, teraz grają w Jagiellonii Białystok i na odwrót. Myślę, że w trakcie meczu będzie czas na to, aby o tym powiedzieć. Na razie rozpoczynają z lewej strony boiska gospodarze. Oni bardzo chcą tu sprawić niespodziankę, a taką byłoby na pewno zwycięstwo nad faworyzowaną drużyną z Białegostoku. Łomża rozpoczęła znakomicie rundę wiosenną. Teraz znów dośrodkowanie w pole karne. Jeszcze nie koniec tej akcji, jeszcze Struzik, ale traci piłkę i przerywa grę pan Piotr Aleksandrowicz. Był faulowany gracz Jagiellonii. Krótkie spięcie, szybko wyjaśniona sprawa przez arbitra. I już gra rozpoczęta. Rafał Naskręt.
Wincel z pominięciem drugiej linii, ale tu jest Zbigniew Kowalski. Marczak. Piłkarz z numerem ósmym, Mariusz Marczak, o tym za chwilę. Wolański na prawą stronę, jest Dzienis. Dzienis! No i zmusił do dużego wysiłku Kamila Ulmana. To była znów ładna akcja przeprowadzona prawą stroną boiska przez Jagiellonię. Już druga naprawdę godna odnotowania, ale po raz kolejny dobrze spisał się Kamil Ulman. Na pewno od postawy bramkarza L K S-u Łomża będzie sporo zależało w dzisiejszym meczu. Szósta minuta spotkania. Rzut rożny dla Jagiellonii. Piłka nad poprzeczką, ale obrońcy Łomży muszą na takie sytuacje uważać. Tym razem Kamil Ulman nie musiał interweniować, no ale jeżeli jego partnerzy będą zostawiali tyle swobody w polu karnym zawodnikom Jagiellonii, to kolejna akcja może skończyć się strzeleniem gola. Mówiłem już o tym, że Łomża znakomicie rozpoczęła rundę wiosenną. Trzy zwycięstwa po kolei, to z niebyle jakimi przeciwnikami, z Polonią Bytom, ze Śląskiem Wrocław i Zagłębiem Sosnowiec. No ale później przyszła lekka zadyszka. W ostatniej kolejce ligowej w sobotę grali piłkarze z Łomży, zremisowali zero do zera tu na swoim stadionie z Miedzią Legnica. Tymczasem Mądry. Zdecydowane teraz wejście byłego gracza L K S-u Łomża właśnie, Mariusza Marczaka. Piłkarz, który grał bardzo dobrze jesienią w jedenastce Beniaminka. Teraz niespecjalnie jakoś wkomponował się jak na razie w drużynę Jagiellonii. No jest to młody piłkarz, być może jeszcze potrzebuje właśnie trochę czasu na to, aby w pełni zaaklimatyzować się, poczuć się pełnowartościowym piłkarzem drużyny aspirującej do awansu do pierwszej ligi. Mądry rozpoczyna od wrzutu z autu, jest w polu karnym dwóch, trzech piłkarzy gospodarzy. Uwaga! I Jacek Banaszyński. Pierwsza interwencja w dzisiejszym meczu grającego z dość nietypowym numerem zawodnika Jacka Banaszyńskiego. trzydzieści jeden lat ma Banaszyński, poprzedni sezon w G K S-ie Bełchatów, no a wcześniej między innymi Polonia Warszawa, Górnik Polkowice, Miedź Legnica, Zagłębie Lubin, Górnik Wałbrzych, Chrobry Głogów. Sporo było tych klubów w karierze Jacka Banaszyńskiego. Teraz stoi przed wielką szansą, aby wraz z Jagiellonią powrócić do pierwszej ligi, bo przecież to piłkarz, który ma za sobą występy w Ekstraklasie. Marczak. Niedokładnie do Wolańskiego. Jeszcze raz Marczak, no ale nie wykorzystał tej okazji do rehabilitacji. Inna sprawa, że to podanie od Łatki było trochę za mocne.
Blisko teraz całej akcji sędzia asystent, no ale nie wskazał na to, aby obrońca Jagiellonii faulował Tomasza Wzdęgę. Na skręt. Za spokojnie teraz wyprowadzali akcję białostoczanie. Efekt, strata piłki i już gospodarze. Dośrodkowanie z prawej strony boiska Galińskiego. No ale uderzenie Wzdęgi dalekie od doskonałości. Jacek Banaszyński rozpoczyna grę Jagiellonii. Częściej przy piłce na razie gospodarze, ale groźniejsze sytuacje stworzyli goście. Napierała. Napierała. Błąd prawego obrońcy Jagiellonii stworzył teraz okazję gospodarzom. No nie można w taki sposób tracić piłek, bo mogą to bezlitośnie wykorzystać gospodarze. Dośrodkowanie Dąbrowskiego zablokowane przez Napierałę i drużyna z Łomży wywalczyła rzut rożny. To z numerem czwartym Rafał Naskręt, a za chwilę Łukasz Adamski będzie wykonawcą rzutu rożnego dla jedenastki gospodarzy. Są tam wysocy gracze ekipy z Łomży. Adamski, uwaga! Jeszcze nie koniec tej akcji, no ale teraz już spokojnie Jacek Banaszyński. I okazja do kontrataku. Ma teraz trochę swobody Jagiellonia na wyprowadzenie tej akcji. Nie ma faulu, od autu rozpocznie Łomża. No szkoda, bo to była sytuacja, która mogła pozwolić Jagiellonii na stworzenie sobie kolejnej sytuacji pod bramką Kamila Ulmana. Wuk Sotirović i Radek Diwecki to dwóch piłkarzy Jagiellonii, którzy dziś grają w przedniej formacji. Sotirović najlepszy jak na razie strzelec drugiej ligi, trzynaście goli, no ale dziesięć strzelił dla Zawiszy Bydgoszcz jesienią, trzy bramki dla Jagiellonii wiosną. Tymczasem jego partnerzy muszą teraz odpierać akcję Łomży. Mądry. Zbyt mocne było to dośrodkowanie. Żaden z partnerów no raczej nie mógł nawet zdążyć do piłki podawanej przez prawego pomocnika ekipy z Łomży. To właśnie z numerem trzydziestym pierwszym przed chwilą na naszych ekranach Radek Liwecki. No i znów Jagiellonia. I teraz okazja do wyprowadzenia szybkiej kontry. Ruszył Wolański i piłkę ma Marczak. No ale zwlekał z zagraniem piłki Mariusz Marczak. Znów niewykorzystana sytuacja, bo dobrze z lewej strony boiska pokazywał się Janusz Wolański. Na skręt.
Atakowany przez Rozkwitalskiego, piłka u Jacka Banaszyńskiego, miał trochę problemów z opanowaniem piłki. Jacek Banaszyński teraz wyjaśnia sytuację Napierała. Wolański, Sotirović. Znów nieporozumienie, znów ta piłka nie krąży dokładnie między zawodnikami Jagiellonii. Tymczasem Rozkwitalski strzelił bramkę dla drużyny z Łomży w wyjazdowym, wygranym meczu z Zagłębiem Sosnowiec. Ale teraz dość łatwo stracił piłkę Sotirović i poradził sobie z nim Strugarek. Znów drużyna z Łomży. Ale teraz nie było faulu. Był blisko całej akcji pan Piotr Aleksandrowicz. Wydawało się, że był sfaulowany gracz z Łomży, ale sędzia widział to lepiej. Rusza teraz prawą stroną Dzienis. Uwaga, okazja dla Jagiellonii. Zablokowany pomocnik drużyny z Białegostoku i rzut rożny, ale brawa dla Mariusza Dzienisa za kolejną dynamiczną akcję. No widać, że z tej strony spore zagrożenie potrafią stworzyć piłkarze z Białegostoku.